Z Bachrynem razem.
Jaki kurwa starszy pan?
Ojciec, ojciec rodziny.
Jaki kurwa starszy? Ty spójrz na mnie, chłopie.
Mirek za daleko. Ale to racja, to racja, Komek. Nie wyglądasz jak Komek. Wcale, a wcale.
Kurwa, kurwa, byś go zobaczył trzy lata temu.
Ale kurwa dam wam w dupę jak kawa.
Trzy lata temu.
No ja wiem, o co Wiciowi chodzi.
No za mało już tam.
Kto jest gotowy teraz?
Kurwa, jeszcze ogolony.
No.
Tylko rękawice mu dajcie.
No to tu było. Nie, teraz Marcin wchodzi. Michał na się.
Cześć, czemu atakujesz tylko głowę?
Michał, a potem Paweł, nie?
Tak się umówiliście?
Co?
Aha, tak się umówiliście, że tylko głowę.
Tak, tylko na głowę. Dobra, zmiana.
O. Idzie teraz napierdalać chłop. Teraz się kurwa.
Spokojnie, Jarek. Dobrze, Grzesios.
Michał, wiesz dlaczego dostałeś?
Dobrze mu wsadziłeś.
Bo to zrobiłeś z głową i nic nie widziałeś. Nie pochylaj głowy. Teraz się wkurwił, zaległa cisza. Teraz powinien wyjść do...
Dobrze jest.
Niech jakiś odważny odepnie mu hełm.
Grzesiu, obskocz go!
Nie ma, nie ma takiego, kurwa.
Nie trzymaj cały czas tej tarczy w górze. Normalnie będziesz kontrował. O to chodzi, żebyś ją umiał podnieść, jak się zbliża do ciebie.
Dokładnie, ręka ci się zmęczy poza tym. A!
O, ale
Dobrze!
I widzisz, zaskoczył się.
brak reakcji, no.
No.
Dobrze. Ładnie.
Te obejścia na lewo dobre, Grzesiu. Grzesiek ma ciężki miecz.
Dobrze. Dobrze, Michał. Myśl o tym, żebyś go uderzał w nogi w takim układzie. Chodzi o to, żebyście odruchy mieli. Ty go nie bijesz w nogi, ale sobie miecz zostawiasz na dym.
Muszę jechać o taką pogoda.
Tyk. Dobra, nakryj się tarczą, jak cię zaatakuje i chowasz nogi. Zmiana.
To jest tak
Ja mam. Siebie. Tam pochowałem tylko. Bluzę tam masz w środku.
Grzesiek jego kurwa cyklem. Grzesiek jego cyklem, kurwa, nie ogłasza rzeczy. Dzisiaj Grzegorz z tym, Grzegorz z tym hełmem i z tym cyklem kurwa.
I ten hełm, nie? No, to jest Cholera, wszyscy sieci Wi-Fi sobie zabezpieczają.
Dawaj, dawaj, Witek.